Siema wszystkim, to znowu ja, Stracho, i jestem na moim tropicielu 54. Przed chwilą właśnie wbiłem i mam taki pomysł, aby dzisiaj się przejść na elitę drugą, mianowicie na Szczęta aliasa Gładkiego, Szczęt alias Gładki. Jest on pod Eder, już wam mówię, jak do niego dojść. Jesteście w Eder, idziecie do Fort Eder i tutaj do Stary Kupiecki Trakt. Ciemnica Szubrańców, poziom pierwszy, sala pierwsza. I tutaj możecie sobie ekspić, ale to jest... Tu nie ma sensu, bo expa już też za mało leci. No zobaczcie, na takim poziomie to takie coś leci po 400 doświadczenia, co jest mi zbędne. Na przykład zobaczcie, lecą. Można tu się troszkę wzbogacić, ale nam chodzi o tą elitę drugą. Pokażę wam właśnie, jak do niej dojść. To będzie taka, można powiedzieć, wyprawa na tą elitę. Będzie parę bić, nagram z niej, bo nie będę na niej czekał, bo to będzie, ten filmik będzie miał 50 minut do godziny, jak będę czekał na każdą elitę. Także o, i tutaj idziecie przez ten teleporter. Tutaj musicie po drodze wybić trochę ich. No. Dobra. I tutaj idziecie, tutaj o, do ciemnica Szubrańców, sala trzecia. Tutaj możecie sobie ich wybijać. Loty, można powiedzieć, są ciekawe z tego aliasa. Na tropiciela łuk od ognia chciałbym go dostać, ale no widzicie, mam taki na razie. Kupiony w Nithal chyba? Chyba tak. Nie jestem pewien. Tutaj dobrze idziemy. Dobrze. Okej. Tutaj sobie ekspić najlepiej takim 40 poziomem do 50. Takie te dropią powiązki po 5k. Tego dużo tutaj dropi, to jest ogólnie takie o, odświeżę. Dobra, było. Może ktoś doda do grupy. Nie jestem pewien, bo sam to bić, widzicie. No już poszedł. No. To jest ich pełno. Może ktoś jest z mojej gildii, czy coś takiego. Albo...
Tego znowu ja 60, okej. Lega ostatnio też poszła. To tak, ja mam taki pomysł, że żeby nie stać na nim, widzicie tutaj na minutniku z 10 minut, tylko myślę, żeby ja zrobię cięcie i widzimy się po przerwie, jak go bijemy. No chyba tak zrobimy, bo to innego sensu nie ma, nie będziemy czekać 10 minut i gadać o tym aliasie. To widzimy się przy następnym biciu. Na razie.
Here we go. Here we go. Here we go. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.